Cześć Leonku, co tam słychać? Jak się mają twoje ryby? Dzisiaj chciałem cię zabrać w podróż na poszukiwanie ryb. Zobaczymy, gdzie tutaj się schowały. Może są w morzu, a może schowały się w fontannie, a może znajdziemy je w akwarium. Chodź, zapraszam cię. Jesteśmy teraz przy fontannie. Czy tutaj są jakieś ryby? Zobaczmy. Coś tutaj pływa, ale to są tylko liście. A zobaczymy, może schowały się pod wodą. Nie ma? Nie ma. Idziemy w takim razie dalej. Może będą w akwarium. Jesteśmy w akwarium. Chciałem Ci pokazać akwarium. Na wycieczkę zabierze Cię Nemo i jego koledzy. Będziemy oglądali ryby, będziemy oglądali kraby, będziemy oglądali foki, będziemy oglądali rekiny, a na końcu zobaczymy delfiny. Miłego oglądania i do zobaczenia. Całusy.
A teraz chciałem Ci pokazać akwarium. Zobacz, to jest akwarium, w którym jesteśmy. To jest olbrzymi tunel. Ze wszystkich stron pływają ryby. Nad nami teraz, zobacz, płynie płaszczka. Zobacz, jak się wygina. Ona nie ma takich normalnych płetw. A tutaj jest podwodny tunel w akwarium olbrzymim. Widzisz, tutaj ludzie sobie chodzą i oglądają ze wszystkich stron rybki. Tych ryb tutaj są tysiące, może nawet więcej. Zobacz, tu są całe ławice ryb. Tutaj mamy koralowce, tu jest rafa koralowa, w której mieszkają ryby. Tak jak na filmie o Nemo i o jego tacie. Widzisz? Tutaj ze wszystkich stron można oglądać rybki. Rybki są przeróżne. Są białe, są czerwone, są żółte, są czarne, są zielone, są niebieskie. A tutaj na dole, zobacz, mamy jedną czarną, trochę wygląda jak Molinezja i jakiś kamyk. Widzisz, to nie jest kamyk, chyba się poruszył, co? Poruszył się, bo to jest krab. Tak naprawdę to to jest mieczogon. To jest bardzo stary krab. Takie kraby jeszcze żyły, jak żyły na ziemi dinozaury. Dinozaurów już nie ma, a te kraby, jak widać, przeżyły. One pod spodem mają nogi, tutaj mają taki pancerz, zobacz, a z tyłu mają długi ogon. Dlatego nazywają się mieczogony. Widzisz, nawet Molinezja się zaciekawiła. I płynie sobie za nim. A co my tutaj mamy? Widzisz, kto to jest? To jest Nemo. To jest Nemo tak naprawdę, to to jest błazenek. Widzisz, tu są inne też ryby, czarno-żółte. Są też żółte, to są, to są żaglówki żółte. O, a to jest Nemo. Widzisz? To jest błazenek, on mieszka na rafie koralowej razem z całą swoją rodziną, wśród ukwiałów, wśród korali, wśród innych roślin. A tutaj mamy coś w rodzaju mieczyka, taki czerwony. Widzisz, ile tu jest różnych ryb dużo.
A tutaj mamy całą rafę w całej okazałości. Tutaj jeszcze widać kolorowe ukwiały, a tam z tyłu grupę żaglówek żółtych. One dlatego tak się nazywają, bo są żółciutkie i wyglądają jak żagle. Tutaj jest, widzisz, cała rodzina. Jedna, druga rybka i trzecia przypłynęła. Idziemy dalej. I co my tutaj mamy? Mamy tutaj, zobacz, murenę. Wygląda jak taki olbrzymi ząb, ale ma zęby, jak taki olbrzymi wąż wygląda. Zobacz. Zobacz na nią. Ale ma paszczę. Patrz, jaka jest wielka, tłusta jest, chyba coś zjadła i teraz odpoczywa albo śpi. Widzisz, nie rusza się, ale ona jest pod wodą. To jest tak naprawdę taki olbrzymi, drapieżny węgorz. Ona zjada inne ryby. Mieszka też tak samo na rafie. Zawsze się wchowa w jakichś szczelinach i tylko wyskakuje szybko i atakuje inne ryby, jak jest głodna. Patrz, jakie ma zęby. O, wyszczerzyła się albo się uśmiechnęła. Nie wiadomo. Widzisz ją? I co my tutaj mamy? Mamy tutaj ławicę, zobacz. To jest chyba ławica, mi się wydaje, serioli. Albo to są dorady. Tak wyglądają. O, tutaj mamy jakiegoś chyba kantara. Patrz, ile tutaj jest ryb. Duże, małe, średnie, różne, kolorowe. Zobacz, i wszystkie sobie tutaj zgodnie pływają. A tutaj nawet, zobacz, widzę jedną płaszczkę. Albo dwie. To jest płaszczka. Patrz, jak majestatycznie płynie. Jakby latała. Z tyłu widzisz, ma taki niebezpieczny kolec. A tutaj mamy żółwia. Patrz, wśród tych wszystkich rybek pływa sobie żółw. Zobacz, pod spodem jest biały. A z wierzchu ma pancerz, może nawróci. Płynie do nas. Zobacz. Powolutku rusza sobie łapami. O, tu widać jego głowę. Z tyłu ma malutki ogonek i łapy. Zawrócił i chce zaczerpnąć chyba trochę powietrza. Wypłynął na powierzchnię, a my jesteśmy pod wodą w tunelu i oglądamy go. Popłynął sobie. Zostały inne rybki. Tu jakaś, widzisz, przepłynęła taka srebrno-żółta obok nas. A tam z tyłu mamy rafę. A tutaj, zobacz, są meduzy. Meduzy też żyją sobie w wodzie. Patrz, jak się ruszają powolutku. To są takie małe galaretki podwodne. Niektóre są bardzo niebezpieczne, bo mają parzydełka. Pamiętam, nawet jedna kiedyś mnie oparzyła w wodzie i miałem takie plamy silne. Ale te są niegroźne, pływają sobie. Cała rodzina jest, zobacz. Widzisz, jak się świecą, fosforyzują w wodzie. Takie pływające galarety, ale bardzo ładne. Patrz, ile ich jest. A tutaj mamy kraba.
Zobacz, jaką ma szczękę. Widzisz go? Patrz, jakie ma długie nogi. Chodzi sobie po dnie, po piachu. A tu obok niego chyba leży rozgwiazda, tak. Z prawej strony leży rozgwiazda. On się do niej zbliża. Tu jakaś ryba, zobacz, taka podłużna przepływa obok niego. Tutaj mamy też rozgwiazdę drugą. Tam pływają jeszcze jakieś inne rybki z tyłu. A on sobie tutaj powolutku idzie. Widzisz, tu jest jakaś taka ryba śmieszna z takim dzióbkiem. Taką ma śmieszną paszczę. On się nawet też zainteresował. A tutaj mamy, zobacz, ryba piła. To jest ryba piła. Ona z przodu ma taką piłę. I tą piłą wygrzebuje jedzenie sobie tutaj z piachu. Albo też czasem może zaatakować inną rybę tą piłą wtedy. Jest dosyć niebezpieczna. A tutaj z drugiej strony zobacz, co mamy. Rekin. Rekin to jest jeden z większych drapieżników. Na niego trzeba bardzo uważać. On ma strasznie ostre zęby. I też napada na inne ryby. Zobacz, tutaj mamy jego skrzela. Zobacz, jakie ma płetwy. On jest bardzo szybki, teraz tego nie widać, ale jakby chciał zaatakować jakąś rybę, to w mgnieniu oka by ją dopadł. Teraz sobie pływa. Mamy jednego rekina, drugiego. Tutaj widzisz, ten się do nas odwraca bokiem. Może uda nam się mu zaglądnąć w szczękę. Zobaczymy, jakie ma zębiska. On ma kilka rzędów tych zębów. Jak mu jakieś wypadają, to wtedy może gryźć innymi. To nie jest dla niego żaden problem. Zobacz. Nawraca powoli. Patrz, jakie ma zęby. Widzisz, jak otworzył paszczę? O, teraz widać bardzo dobrze. Uwaga, zbliża się do nas. Uwaga, drugi przypłynął, zobacz, drugi przypłynął do niego. Może to jest rodzina. Tamten odpływa, a ten powolutku, powolutku podpływa do nas. Tu jeszcze na dole jest trzeci. A ten się do nas zbliża. Patrz. Patrz, jakie ma zęby. Prawie takie jak dinozaur. Ale ma, ale ma kły. Patrz, jakie ostre. Widzisz go? Ale jest olbrzym, co? My jesteśmy teraz pod nim. A teraz wyszliśmy i zobacz, co tutaj jest. Poznajesz? Czy to są jakieś ptaszki? To są pingwiny, zobacz. To są pingwiny. Niektóre, widzisz, pływają pod wodą, niektóre nad wodą sobie pływają. Specjalnie dla nich tutaj jest schłodzona woda, bo pingwiny żyją tam, gdzie jest bardzo zimno. Czyli tam, gdzie jest dużo śniegu, dużo lodu i zimna woda. Zobacz. Pływają sobie. A co my mamy tutaj? A tutaj, zobacz, mamy fokę. Foka, która nurkuje, zanurkowała sobie.
A tutaj leży druga, odpoczywa na słońcu, wygrzewa się. Widzisz, albo śpi może. Zobaczymy, może z bliska jakąś zobaczymy. Płynie tutaj do nas jakaś pod wodą. Uwaga, może się wynurzy, żeby zaczerpnąć powietrza. I zobacz, jaka jest milutka. Patrz, jaka jest gruba, co? Foki też mieszkają tam, gdzie jest bardzo zimno, dlatego muszą mieć grubą warstwę tłuszczu. A ta, zobacz, nawróciła i już pod wodą się schowała. Teraz jesteśmy pod wodą i patrzymy, jak foki pływają pod wodą. Jedna foka, druga foka. A tutaj jest trzecia. Niezła baryła, co? Wygląda trochę jak łódź podwodna. Zobacz, widzisz, ma takie malutkie łapki. I teraz zobacz, zrobiła beczkę i teraz płynie już grzbietem do dołu. Obróciła się i odpływa sobie. A tutaj wiesz, co mamy? A tutaj mamy prawdziwego wieloryba. Zanurzył się. Zobacz. Teraz tutaj płynie pod wodą. Nie wiem, czy go dobrze widzisz. Płynie, płynie pod wodą. Może się wynurzy. Wynurzył się, zobacz. To jest tak naprawdę białucha. To jest nie taki duży wieloryb oczywiście jak kaszalot, ale mimo to ma naprawdę z dobre cztery metry. Zobacz, widać go teraz dokładnie. Chyba sobie odpoczywa. Wieloryby potrafią tak wydmuchiwać wodę i wtedy robią taką fontannę. Może nam się uda to zaobserwować. Jak nie, to trudno, one tego nie robią cały czas. Widzisz, to jest białucha, on jest bieluśki. On jest taki bieluśki jak kreda, wiesz? Dlatego tak się nazywa. Jak się rodzą takie małe, to są czarne, a potem bieleją. O, zobacz, teraz go dobrze widać. Taki ma grzbiet, z tyłu ma olbrzymi ogon, to jest płetwa jego ogonowa. O, widzisz, teraz wody wypluł trochę. Widać było, taka mała fontanna była. Zanurkował. Zobaczymy w takim razie, co on robi pod wodą. Jak sobie pływa. I tu go mamy. Zobacz, jak się bawi z dziećmi. Dzieci biegają razem z nim, a on sobie tutaj pływa i nawrócił. I zobacz, jak teraz widać jego brzuch. Teraz może zrobi rundkę. Schował się teraz, schował się za skałą. Uwaga, wypływa i teraz pewnie do nas podpłynie. Patrz uważnie, zbliża się. Zobacz, jaki miły jest. Zobacz, jakie ma oczy. Patrz, on też żyje tam, gdzie jest bardzo zimno, dlatego jest taki troszeczkę grubiutki. Zobacz, zobacz, jaki milutki, zobaczył nas. Oj, zobacz, chce się przywitać. I zobacz, jaką beczkę zrobił. I odwrócił się teraz brzuchem do nas. I płynie sobie dalej.
A teraz zapraszam Cię na gwóźdź programu, na występy delfinów. Uwaga, to są delfiny, one są tresowane. Zobacz, mamy jednego, dwa, trzy delfiny, popłynęły, zanurkowały, zanurkowały. Teraz patrz ostrożnie, jesteśmy teraz na zewnątrz w basenie. Wyskoczyły! Patrz, jak one potrafią wyskakiwać. Uwaga, schowały się i wyskoczyły. I się znowu schowały. Uwaga, uwaga, patrzymy. I zobacz, jak wyskoczyły. Ale one są milutkie, one są tresowane, one są bardzo mądre. Zobacz, jak wyskoczyły. Zobacz, ile ich jest.
Y nuestro saltamontes.
I teraz zobacz, wyszły na brzeg. Można je dotknąć, można się z nimi pobawić i wracają teraz do wody, bo one żyją w wodzie. Teraz może dostaną rybę, tak, widzisz. Panowie je karmią. One jedzą rybki. Teraz zobaczymy, jaką sztuczkę nam pokażą. Zobacz, tutaj podpłynęły. Zobacz, jak na ogon. Zobacz, co one wyczyniają. Na ogonach pływają, prawie całe wyszły z wody. Zobacz, i zanurkował. I ten teraz zobacz. Brawo, brawo, brawo.
Los delfines son capaces de elevar su cuerpo gracias a la potente musculatura de la región dorsal.
Niesamowite. Teraz dostaną rybkę chyba w nagrodę. Tak, już czekają, zobacz. Zobacz, zobacz, jak otwierają pyszczki.
Chicos, ¿seréis capaces de imitar esto?
O, proszę, dostał rybę. Mmm, pyszna.
Sí, veámoslo.
Dostały ryby. Niesamowite. O, widzisz, jeden wyskoczył troszkę. A teraz zawracają i same sobie biją brawo płetwami, zobacz. To już był koniec występu. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Do zobaczenia w takim razie. Całuję mocno i ściskam. Tata.